Hello, hello. Dzisiaj mamy 8 października 2025. Dzisiaj sztormowa pogoda od rana. Rano jeszcze padał deszcz. Przestał chyba gdzieś koło 12, ale jest dalej bardzo silny wiatr. Ale widzę, że dzieci w przedszkolu wyszły trochę się pobawić na zewnątrz. Niewiele ich, ale jednak wyszły. Trzeba chyba będzie wyjść na chwilę, przespacerować. Chyba się nie da iść na spacer. Jest silny wiatr. Tutaj jest jeszcze zacisznie, bo jestem koło bloku, ale wydaje mi się, że jak tam pójdę, to może być gorzej. Nic, idę do sklepu.
Oh, I can do it, okay.
Cały dzień mamy sztorm. Ja z wiekiem i z tego powodu, że mam kłopoty z ciśnieniem, to robię się coraz bardziej wrażliwa właśnie w tym okresie, kiedy jest taki silny wiatr. Te spadki ciśnienia na mnie tak działają, że głowa mnie boli. Tak normalnie aż mi coś tutaj pika w tej głowie, tak jak przy bólu uszu. Nie mogłam do końca oglądać wiadomości, bo mi się zdawało, że mi te oczy na wierzch wyjdą. I po prostu wszystkie dźwięki tak jakbym to bardziej słyszała i tak jakby mi to dudniło w głowie. Jeszcze ma swój wpływ na samopoczucie moje to, że dzisiaj tylko wyszłam do sklepu, nie poszłam nigdzie na spacer, bo już nie wiem, czy mnie ta głowa boli z uszu, czy może jestem przewiana, czy po prostu ten sztorm. Także siedzę w domu, a ponieważ jesteśmy na 7. piętrze, więc te efekty się jeszcze potęgują. Słychać tylko wu, wu, wu z tej kanalizacji, z tego ścieku. Jeszcze na razie żadne tam zapachy się nie wydobywają, ale to jakoś to ciśnienie od dołu chyba jest i tylko bulgocze coś w tej łazience. Także mnóstwo efektów dźwiękowych, głowa mnie boli, no ale już niedługo pójdę spać.
Właśnie jak jest sztorm, takie odgłosy dochodzą. Próbowałam się cały dzień czymś zająć. Próbowałam czytać książkę, ale jakoś ciężko mi to idzie. Książkę po islandzku, ale jest mnóstwo takich wyrazów, których nie znam i idzie opornie. Próbowałam trochę malować, ale jak człowiek taki jest przez ten wiatr otumaniony, to tak nie za bardzo to wszystko idzie. Także dobrze, że się ten dzień kończy już.
Skilurðu?